Wasz kurier taki dowcipny. Złamał przepisy, a teraz udaje Greka. A ci chleją zamiast pracować. Kultura pracy jak na ko- za komuny. To pan wyskoczył na pana Adama i na nas przy okazji. Pan Adam potwierdzi, paragrafami nas straszył. Ja zwykle nie piję, mam delikatny żołądek. A ja skorzystam z piątej poprawki.
Co wy mi tu głowę zawracacie? Jak chcecie coś kupić, to wchodźcie do sklepu, zamiast przeszkadzać.
Ja to bym takich klientów na zbity pysk wyrzucił. A nie wpuszczał, jak na salony.
To moja sprawa. A pana Adama proszę zostawić w spokoju. Teren należy do sklepu.
Ale droga z chodnikiem do gminy. I ja na was, na was znajdę jeszcze paragraf. I libację pod sklepem też ukrócę.
Wystarczy, panie Spychalski. Do widzenia! Co tam, synku? Tylko szybko, bo jestem zajęta.
Pamiętasz, że mam wycieczkę w szkole niedługo? Muszę kupić buty i plecak, a nie mam nic na karcie.
Mm, no ale przecież robiłam ci przelew ostatnio.
Mamo, kiedy to było? Miałem wydatki.
Dlaczego ty dzwonisz do mnie tylko wtedy, kiedy nie masz pieniędzy?